Przygotowania do matury rozwaliły mi związek. Nie będę wchodzić w prywatne szczegóły, ale zdecydowałem się powiedzieć o tym problemie, ponieważ wiem, że nie dotyczy on tylko mnie. Byłem bardzo ambitnym maturzystą, dlatego większość czasu spędzałem nad książkami i naprawdę rezygnowałem z bliskich. Więc nic dziwnego, że ci bliscy zaczęli rezygnować ze mnie. Przez co wiele wartościowych relacji zaczęło się rozjeżdżać. Nie jestem jedyny. Na Uniwersytecie Warszawskim znam naprawdę kilka osób, które miały bardzo podobną sytuację. Uczyły się naprawdę intensywnie, przez co przyjaciele z dzieciństwa, właśnie partnerzy, odchodzili. Dlatego, niezależnie od tego, czy sam jesteś ambitnym maturzystą, albo czy znasz ambitnego maturzystę, który bardzo poświęca relacje dla nauki, bądź wyrozumiały. Dla siebie i dla innych. Relacje to najbardziej wartościowa rzecz w ludzkim życiu, a przygotowania do matury to okres przejściowy. Dlatego nie pozwól, aby coś tak błahego zniszczyło Ci coś tak ważnego.